Cześć, z tej strony Filipa, to jest 37. odcinek z serii #SokółOdNowa, a dzisiaj po meczu z Iskrą Narzym. No, tak jak wspominałem w odcinku z Wszystkie Piłki, no nie było mnie na tym meczu i tak no dopiero poczekałem, aż będzie skrót, to żebym mógł coś po prostu nagrać, żeby właśnie no omówić właśnie mecz. I tak, jeżeli chodzi o skład na ten mecz, on się nie zmienił w ogóle. Patrząc, porównując zarówno skład wyjściowy, <laughs> przepraszam, jak i oczywiście ławkę, to kompletnie ten sam skład, jeżeli chodzi o mecz właśnie ze Startem Nidzica sprzed właśnie tygodnia, no sprzed tygodnia, no tydzień przed właśnie meczem z Iskrą. No teraz w sobotę derby z Tęczą Miłomłyn, derby powiatu. No to musi być wygrana, no nie oszukujmy się, gdzie no szanujmy się, że no Tęcza, no wiadomo, że tam strzelali oczywiście gole, czy to z Huraganem Morąg, czy to z oczywiście w ostatnich dwóch kolejkach z Czarnymi Rudzienice, a także z MKS-em Działdowo, jednak no nie oszukujmy się, że no powinniśmy ten mecz wygrać, no szanujmy się. No jeżeli nie udałoby się wygrać, no to dla mnie to byłaby no komedia po prostu. No inny wynik niż zwycięstwo to jest po prostu niedopuszczalne w meczu z Tęczą, no szanujmy się. To jest jeden z głównych faworytów do spadku. Patrząc na to, jaka kadra jest właśnie w Miłomłynie. I tak, no jeżeli chodzi o mecz, to tak, no w zasadzie no, byliśmy zdecydowanie drużyną lepszą w porównaniu do Iskry Narzym, no co pokazuje sam wynik. Ale tak no od początku w zasadzie przeważaliśmy, bo to my jako pierwsi stworzyliśmy dogodną sytuację do strzelenia gola, gdzie to klepka była między Tomkiem Śnieżawskim a Karolem Stysiem. Ten pierwszy no, znalazł się w dogodnej sytuacji po podaniu właśnie tego drugiego, no ale niestety Kokos no, zmarnował bardzo, to bardzo dogodną sytuację. No a kilka chwil później już padł gol pierwszy.
I tak no faulowany w polu karnym Paweł Kulpa i mieliśmy właśnie rzut karny, który pewnie wykorzystał Karol Styś. No to szczerze dosyć pewne było, że no po tym, że Koko zmarnował karnego właśnie tydzień wcześniej ze startem, no to było pewne, że pewnie właśnie Karol Styś podejdzie właśnie do karnego, albo ktoś inny, na przykład Kacper Nowicki, który też przecież w okresie przygotowawczym pamiętam, że przecież coś tam z karnych strzelał, więc no były właśnie opcje, żeby ktoś właśnie uderzał, no ale ostatecznie właśnie podszedł Karol Styś do tego karnego, no i pewnie go wykorzystał i mieliśmy 1-0, no a już chyba 3 minuty później no kolejna nasza akcja, Michał Gajewski na lewej stronie, no idealna wrzutka po prostu na głowę do Kacpra Nowickiego, a ten no mocnym strzałem właśnie z głowy podwyższył wynik na 2-0. No i było już wtedy wiadomo, że no nie możemy po prostu tego przegrać, no szanujmy się, ani zremisować. No i tak no później też oczywiście padł trzeci gol, no też coś Narzym próbował oczywiście, między innymi z rzutu wolnego, ale no jednak strzał był niecelny. No i oczywiście gol na 3-0 dla nas, gdzie Paweł Kulpa podawał do Kacpra Nowickiego, a ten no po prostu przebiegł chyba z połowy boiska i jeszcze się zabawił z obrońcami właśnie w polu karnym, no uderzył idealnie po dalszym słupku, leciutko po prostu właśnie na dalszy słupek, no i było już właśnie 3-0. Później też sobie stwarzaliśmy kolejne sytuacje, gdzie to między innymi Paweł Kulpa uderzał po dośrodkowaniu z lewej strony, jednak no jego strzał nie okazał się zbyt groźny dla bramkarza drużyny z Narzymia, który złapał właśnie tę piłkę. No Paweł po prostu próbował tak strzelić głową po prostu między nogami właśnie bramkarza z Narzymia. A później też były oczywiście kolejne sytuacje. Czy to Kacper Nowicki, czy to Michał Gajewski próbowali właśnie strzelić gola, no ale się nie udało. No a później już Iskra coraz to bardziej dochodziła do sytuacji, gdzie no w zasadzie pierwsza sytuacja, którą sobie stworzyli, no to w zasadzie my im skreowaliśmy, no bo tam nie pamiętam, chyba Sebastian Kowalski źle podawał właśnie do lewej strony, no tam zawodnik z numerem 7 na prawej stronie właśnie to wykorzystał, no podał wprost na dalszy słupek do jednego z zawodników właśnie swojej drużyny, natomiast dobrze strzał wyblokował chyba Robert Tunkiewicz, z tego co widziałem, albo Sebastian Kowalski, ale wydaje mi się, że jednak Robert Tunkiewicz wyblokował ten strzał, no i po raz kolejny właśnie Tunkiewicz. Można powiedzieć, że nas tutaj przed stratą gola, no ale już później Robert tego nie zrobił, gdyż jeden z obrońców Iskry Narzym no po prostu dał idealną piłkę na Dawida Arczewskiego, no Robert Tunkiewicz, no mimo tego, że jest doświadczonym zawodnikiem, no to popełnił błąd, gdzie no próbował gdzieś wyskoczyć, no nie dosięgnął tej piłki i niestety po właśnie tym zagraniu górnym od właśnie obrońcy Iskry Narzym, no a Dawid Arczewski no idealnie to wykorzystał, no, który no i przelobował Filipa Wieliczkę, no Filip no był po prostu bez szans przy tym golu, no szanujmy się, no bardziej tutaj bym właśnie gdzieś przy Tunkiewiczu właśnie zapisał ten minus właśnie przy golu, no bo tak jak wspominałem właśnie w polskiej piłce, że no w nowoczesnym futbolu, no to bramkarz no dosyć często właśnie wychodzi gdzieś wyżej, poza piątkę oczywiście, no i niestety właśnie Arczewski to wykorzystał, że właśnie Filip był właśnie tak bardziej wysunięty, no i strzelił kolejnego gola już w tym sezonie, gdzie ja go pamiętam jeszcze z poprzedniego sezonu, oczywiście okręgówki, plus jeszcze w A-klasie jeszcze jak właśnie Iskra grała 2 lata temu, to właśnie jeszcze pamiętam Dawida Arczewskiego właśnie jeszcze jak grał na boiskach A-klasy, gdzie to jest według mnie naprawdę dobry napastnik i myślę, że no mimo wszystko gdzieś powinien grać w jakimś lepszym klubie niż właśnie Iskra. I tak no na tym się zakończyła w zasadzie pierwsza połowa. Natomiast druga, no to od razu akcja Iskry Narzym, gdzie no w zasadzie mogli strzelić od razu w pierwszej akcji gola. Natomiast Filip Wieliczko Wybronił ten strzał, no najpierw gdzieś no trochę przypadkowo, a później już na szczęście złapał tę piłkę właśnie Filip. No i później poszła z tego kontra Sebastian Kowalski i podanie gdzieś tam do Kacpra Nowickiego. Ten podał do Pawła Kulpy, no a Paweł no po prostu idealnie to jak porobił jednego z obrońców właśnie Iskry, no to było coś pięknego po prostu. Tak jak właśnie Paweł to zrobił. No dośrodkowanie idealnie na pole karne do Karola Stysia, a ten z woleja zamknął po prostu wynik i był 4-1, no i w zasadzie no właśnie wynik już był zamknięty. No obie drużyny próbowały, no między innymi właśnie Iskra, a gdzieś tam Dawid Tarczewski chyba po raz kolejny próbował strzelić gola, jednak dobrze wyłapał tę piłkę Filip Wieliczko. Później też mieliśmy oczywiście swoje okazje, bo to między innymi Kacper Nowicki, gdzie to został idealnie wypuszczony przez jednego z naszych obrońców, z tego co pamiętam. No ale no niestety przegrał on pojedynek sam na sam właśnie z bramkarzem Iskry. No tam jeszcze z takich prób co były, no to na przykład Paweł Kulpa, gdzie też na przykład przedryblował trochę właśnie obrońców, no ogólnie piłkarzy właśnie Iskry, no natomiast no dogodnej sytuacji, no niestety lepszy okazał się bramkarz. No po raz kolejny w tym meczu, bo szczerze to gdyby nie ten bramkarz, no to on naprawdę by mogło być no zdecydowanie wyżej niż właśnie te 4-1. No natomiast tak no Iskra no ciągle próbowała, no ale te ich próby no były niecelne. Jeżeli chodzi o te ich strzały, no my też oczywiście próbowaliśmy, jednak no już gole niestety nie padły. No i co, no kolejny mecz wygrany, no szkoda, że nie na zero z tyłu. Natomiast no cieszy bardzo ta wygrana, no kolejna już w tym sezonie, no i tak jeżeli chodzi o ten mecz, no to tak na plus według mnie, no to on na pewno Kacper Nowicki no zdecydowanie. Kolejny jego dobry mecz, no taki on ma luz po prostu na boisku, no to to jest po prostu coś niesamowitego. Karol Styś też naprawdę dobry mecz w jego wykonaniu. Paweł Kulpa a też no, bo 3 gole w naszym wykonaniu były dzięki właśnie niemu, więc no a też Paweł oczywiście mógł strzelić 2 gole w tym meczu, jednak no tak jak wspominałem, no dobrze się zachowywał bramkarz Iskry. I co tam jeszcze z takich, no Michał Gajewski na pewno też na plus, bo no w szczególności gdzieś no właśnie za tę asystę do Kaspra Nowickiego, no ja mówiłem o tym nieraz, że Michał Gajewski no jest no naprawdę takim no motorem napędowym gdzieś po tej lewej stronie. No i też Michał oczywiście miał swoją okazję jeszcze w pierwszej połowie, gdzie to uderzał z główki, jednak no trafił niestety w słupek. A później jeszcze jak Kacper Nowicki próbował dobijać, no to niestety no za wysoko. I tak no na pewno też na plus Mati Ludkowski, gdzie było widać gdzieś w końcówce meczu właśnie tę jego dynamikę, no naprawdę to jak porusza się Mati, to jak on szybki jest właśnie, to jest po prostu coś niesamowitego. To jak właśnie Mati no, ma ten luz gdzieś właśnie na tej prawej stronie, no na pewno no, na plus właśnie ogólnie, jeżeli chodzi o mecz właśnie ci, o których wspomniałem. No i tak, jeżeli chodzi też o wyróżnienie za ten mecz, to wyjątkowo nie jeden, nie dwóch, a trzech zawodników postanowiłem wyróżnić. I tak ogólnie, jeżeli chodzi o jednego piłkarza, którego tutaj wyróżniłem, on nie pojawi się w drużynie kolejki, jeżeli chodzi właśnie o ostródzką piłkę. Natomiast ja myślę, że od przyszłego odcinka jeszcze dodatkowo możemy zrobić coś właśnie jak na przykład no, po prostu ławka rezerwowych właśnie w drużynie kolejki. No i według mnie no, ten zawodnik, o którym wspomnę na końcu, no to zdecydowanie zasłużył na to, żeby przynajmniej być właśnie na tej ławce rezerwowych w drużynie kolejki. Natomiast tak, jeżeli chodzi właśnie o te wyróżnienia za ten mecz, no to tak, Kacper Nowicki, no kolejny wspaniały mecz w jego wykonaniu w tym sezonie, no w zasadzie w tej rundzie, no bo on przyszedł tutaj do nas właśnie zimą, no Dwa gole, no plus jeszcze to, jak on się prezentował ogólnie na boisku, no to coś pięknego po prostu. O, dalej Karol Styś, no dwa gole w tym meczu, no a też gdzieś widać, jeżeli chodzi o Karola, taki właśnie też luz jak w przypadku Kacpra, no i też ogólnie widać od dłuższego czasu gdzieś taką chemię między Karolem a Tomkiem Śnieżawskim, właśnie gdzieś już od tamtej rundy, gdzie no naprawdę ten duet no widać, że się no rozumie po prostu. A także jeżeli chodzi o ostatnie wyróżnienie, to postanowiłem wyróżnić właśnie Pawła Kulpę, który właśnie zaliczył, no można powiedzieć właśnie trzy asysty, no bo wiadomo, że on wywalczył tego karnego, no to można mu właśnie to zapisać jako tego właśnie asystę, czyli no o właśnie no dwie asysty normalnie, plus jeszcze ten wywalczony karny, no to można to zaliczyć właśnie jako trzy asysty, więc no naprawdę gdzieś właśnie Paweł no mi zaimponował, jeżeli chodzi o mecz, no i tak, jeżeli chodzi o to, jak ja nieraz krytykuję po prostu zawodników, to to jest w ogóle hit, bo w porównaniu do poprzedniej rundy, no to wiadomo, że no, tak jak krytykowałem różnych piłkarzy, no Bartnowski, no to wiadomo, że no, to było no wiadomo, że go będę krytykował, no bo chłop się prezentował po prostu słabo jak grał. No czy to też po prostu inni piłkarze, no, których już nie ma po prostu w klubie, no jak na przykład Redesiuk, no to tak teraz, no to jak mam wrażenie, że jak krytykuję jakiegoś zawodnika, to on nagle w następnym meczu gra naprawdę niesamowicie, no. Czy to Oskar Gajewski za ten po meczu właśnie z Kormoranem, gdzie go krytykowałem, to on w meczu startem to naprawdę dobrze się zaprezentował. No i teraz Paweł Kulpa. Skrytykowałem go za mecz właśnie tydzień wcześniej, za mecz właśnie ze startem Nidzica, to teraz w meczu z Iskrą Narzym naprawdę dobrze się zaprezentował. No to jest po prostu no, niesamowite, że ja krytykuję jakiegoś zawodnika za jakiś mecz i później gra naprawdę niesamowicie w następnym. No ja nie wiem, ja mam wrażenie, że nie wiem, Oskar Gajewski i Paweł Kulpa musieli oglądać po prostu te odcinki moje, <laughs> bo no, po prostu no, mogli sobie wziąć po prostu do serca to, co po prostu mówiłem. No to jak ich krytykowałem właśnie po tych dwóch pierwszych meczach, no to O teraz no naprawdę dobrze się prezentowali właśnie w tych właśnie dwóch ostatnich meczach. No Oskar właśnie w meczu z Startem, natomiast Paweł w meczu oczywiście tym właśnie ostatnim niedzielnym z Iskrą, więc no i ja się bardzo z tego cieszę, no bo ja mówię, że od dłuższego czasu no po prostu, że ja widzę wielki potencjał właśnie w Kulpie, no naprawdę to jest chłopak o naprawdę dużym potencjale, no i myślę, że no może gdzieś no po sezonie pójść nawet właśnie wyżej. No wiadomo, że no na pewno nie chcielibyśmy go stracić, natomiast no myślę, że no Paweł po prostu zasługuje na to, żeby po prostu no grać właśnie gdzieś wyżej. Właśnie w jakiejś wyższej po prostu lidze. Tak więc co no. Jeżeli chodzi o ten odcinek, no to by było w zasadzie na tyle. Tak więc co. Do następnego, trzymajcie się. Narka.